Dobra, rozpoczynam nagrywanie. O, robię kurwa Basetour.
Jakieś dziwne gówno chyba się puściło.
Ale to jest głośno.
Nie, to akurat spoko jest.
Ja muszę ściszyć wtedy. To jest Basetour Music?
Dobra, jest git, no.
Mhm.
Ej, ale teraz nagrałem to jak ten, jak ty kurwa pisałeś P Basetour. I wchodzisz na debila teraz. Chuj.
<laughs>
Dobra, Basetour Music. To jest drzewkarka zajebista. <laughs> Beka, że kurwa tutaj widać te grzyby. <laughs> Ta grzybnia, co ją zbudowałem, kurwa. To była pułapka, ale Stecki rozjebał z debil naćpany. Ej, ty ktoś... Kto rozjebał te nici tej... Ja pierdolę. Tutaj nawet nie ma tych kudłepów na, na tej drzewkarce teraz. O, siema, Duch Święty.
Wojtowski pewnie latał i rozpierdalał.
Powiedz siema do, do YouTube.
Siema, siema.
<laughs>
Siema YouTube.
Siema, siema.
No. Dobra, teraz na, na nagraniu kurwa ten, nie?
No.
Aha, jeszcze, to chwila, zrobię watera, nie? O, zrobiłem, dobra. Idę teraz na bazę i pokażemy kurwa od bazy. Ale zajebista muza. Dobra. Idziemy pokazać kurwa całą gildię. Tutaj są zajebiste spady. Pokażę staty, się pochwalę kurwa. Yy, trzydzieści trzy czterdzieści osiem. Ej, co jest kurwa? Jak się tej... Aha, ja pierdolę. Nieważne, zajebałem się. Dobra, pokaż swój pokój, gościu.
Siema, siema.
Dawaj, dawaj. <laughs> To jest wszystko?
No.
Dobra, ty tu byle dwanaście, pokazuj swój pokój. Wszyscy mają S W P w gildii, bo mamy swag, kurwa.
No to...
Jesteśmy w kurwę bogaci, mamy w kurwę sosu.
Dokładnie. O.
No i to kurwa wszystko, to tylko przejście do tej beczki jest.
Masz kurwa w pokoju przejście do beczki?
No.
To, to brzmi jak totalny rynsztok. Dobra. Teraz pokażę swój pokój.
On jest jebanym chłodem.
Teraz pokażę swój pokój, jest najlepszy kurwa w gildii. No nie, bo, bo, bo kurwa głupi z takiego zabrał ten, nie? To była szóstka kurwa, ale ten. No, ale kurwa nie ma szóstki. No i chuj. A tutaj nie wiem, kto to w ogóle postawiał.
E,
<laughs> Ale w ogóle, kto to kurwa stawiał? To jest
To
Dobra, nie wychodź
Meksykaniec.
Wojtowski chyba.
Me Meksykaniec, powiedz siema do kamery.
z roli. Nie wychodź z roli.
A on nie powie, bo on jest ten, bo on ma kurwa ewad ewadę słuchu i wymowy.
Patrz, czekaj. Już, już, już.
Ale może pomachać.
Ching chong. <laughs>
Dobra, elo. No i zajebiście. Tam są skrzyneczki. Tutaj ten, nie? Trzeba pokazać dużo złota. Jest dużo złota. Tutaj w każdej skrzyni jest złoto, ale nie będę pokazywał, bo no, nie ma co. Mamy w chuj złota, bo mogę komuś dać złoto i jak ktoś chce.
Chodź jeszcze Wetowskiego pokój pokazać.
Dobra.
No.
O, Stecki, spokój Steckiego. A kurwa, tutaj nawet lawy nie ma, ej.
No. Także pokój Steckiego.
Kurwa, już otwieram.
A kto rozwalił Steckiemu pokój?
Jakiś pojeb.
On go chyba sam zabudował nawet.
Serio?
Nie no, ja go rozjebałem. <laughs>
A czemu?
<laughs>
No bo to był tego, Wetowskiego. Nie. Tak? Nie.
No Wotowskiego to był pokój.
Nie, ale tego, kogo jeszcze?
A tutaj kto ma pokój?
Jak się nazywa? Wreścika.
A tutaj kto ma pokój?
Wresta.
Ktoś tu ma pokój.
Wrest.
A Frest.
Wrest.
No Wrest i Stecki.
A Frest, to jest znienawidzona osoba w Gildii Sesh.
Dziwka pies.
No jebać go.
Nie wiemy czemu, nie?
Podtapiamy go na live'ie.
Nie wiemy czemu, ale ten. Nie no, bez przesady, kurwa, stary, bez przesady, nie?
Jebać go. <laughs> Weź tą wodę postaw.
No jest skurwysynem, ale nie, no, no, no. Ale wiecie, kurwa. I co jest, teraz się woda zbugowała i ten. Będzie się wlewać w nieskończoność.
Dobrze, chodźmy stąd.
<laughs>
Dobra. No i chuj, rozjebałeś, oj chuj. <laughs> Się rozjebało wszystko.
No i rozjebałeś, Kaczmar.
To jest przejście do beczki, kurwa, naszej głównej beczki. Głupi admini nam kazali usunąć pentagram, kurwa, wcześniej jeszcze swastykę nam kazali usunąć. Oni się ten, no nie wiedzą, o co chodzi. No. To jest beczka zajebista.
Nie czają kminki, kurwa.
Chciałem ten zajebisty safe room pokazać, ale przecież on jest rozjebany, bo ten, bo kurwa musieliśmy poszerzyć, poszerzyć beczkę. Ile ona ma kratek w ogóle? Tak na oko, kurwa, z dwadzieścia? Ponad, kurwa nawet. No, więcej ma. Kurwa, dużo. Dobra. Kończymy nagrywanie. Eee, dobra, gdzie się kończy? Tutaj się kończy, dobra, elo.